Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałbym się z wami podzielić pewnym sposobem na farmienie legendarnych itemów, na który wpadłem przypadkowo podczas zdobywania zaległych trofeów. Ja nazywam się Dukat i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. W ostatniej aktualizacji do Diablo zostały dodane trofea, czyli nic innego jak achievementy, które możemy zdobyć za wykonanie różnych aktywności w grze. I właśnie podczas ich przeglądania i wypełniania natknąłem się na dość ciekawy przypadek, który można wykorzystać do farmienia legendarnych itemów. Chodzi konkretnie o pojawiające się czasem w piekielnym relikwiarzu bonusowe bossy. Jak zapewne wiecie, po pokonaniu bossa piekielnego relikwiarza mamy szansę na to, że pojawi się portal, który umożliwi walkę z trzema bonusowymi bossami. Natomiast po ich pokonaniu dostaniemy skrzynkę, która może zawierać m.in. legendarne itemy, a nawet takie posiadające rodową moc. I cały myk polega na tym, że niezależnie od tego, na jakim poziomie trudności bijemy tego głównego bossa, skrzynka dropi itemy z naszego najwyższego dostępnego poziomu trudności. Idąc tym tropem, można w kółko walczyć na przykład z Lassalem na poziomie Piekło 1, którego ubicie solo zajmuje dosłownie kilka sekund. Jeśli będziemy mieli trochę szczęścia, to pojawi się portal z bonusowymi bossami, które również będą z tego samego poziomu trudności co Lassal, czyli Piekło 1. Natomiast nagrody wypadające ze skrzynki, którą dostaniemy za ich pokonanie, będą itemami z najwyższego dostępnego dla nas poziomu trudności. W moim przypadku jest to Inferno 5. Pozostaje odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest to opłacalny sposób na zdobycie legendarnych itemów. Z doświadczenia widzę, że portal z dodatkowymi bossami pojawia mi się co kilka rajdów. Jeśli więc pokonanie Lasala zajmuje kilka sekund, to można się spodziewać, że dość często będzie pojawiał się ten portal. Oczywiście nie mamy gwarancji, że z każdej skrzynki dropnie legenda, ale oprócz tego lecą inne itemki oraz złoto. W tle możecie zobaczyć moją rozgrywkę sprawdzającą ten sposób. Tak jak widzicie, tym razem ze skrzynki udało mi się wydropić legendarny item. I po jego identyfikacji widzimy, że jest to przedmiot dla mojego aktualnego poziomu postaci. Oczywiście dajcie znać, co myślicie o tym sposobie zdobywania legendarnych przedmiotów. Ja nie ukrywam, że ten film wstawiam w formie ciekawostki w celu prezentacji metody, której nie znalazłem wcześniej w internecie. I na pewno w moim przypadku nie będzie to główny sposób, w jaki będę zdobywał legendarne przedmioty. Tradycyjnie, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy materiał, gorąco zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. A na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.